Sześć wskazówek, jak zarabiać ponadprzeciętne pieniądze w młodym wieku. Intro i zaczynamy. Cześć, z tej strony Wiktor Bernacki, witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale, a w dzisiejszym odcinku o tym, jak możesz zarabiać ponadprzeciętne pieniądze w młodym wieku. Także jeśli interesuje Cię taka tematyka, to zostaw lajka, zostaw subskrypcję, a już przechodzę do właściwej części odcinka. Zatem jak zarobić pieniądze w młodym wieku? Idź do pracy. Dzięki, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymaj się, cześć. Nie, no oczywiście żartuję. Sześć wskazówek o tym, jak zarabiać ponadprzeciętne pieniądze w młodym wieku. Trochę kontekstu, ja mam dwadzieścia trzy lata, od trzech lat prowadzę działalność gospodarczą. Miałem krótki epizod pracy na etacie, który zaczął się już w zasadzie od osiemnastego roku życia. Także jeśli chodzi o, można powiedzieć, ten temat, to myślę, że mam dość dużo do powiedzenia. Na ten moment uważam, że zarabiam fajne, gdzieś tam ponad przeciętne pieniądze, jak na swój wiek, ale oczywiście jestem głodny zarabiania więcej, osiągania gdzieś tam kolejnych celów i pięcia się coraz wyżej w szczeblach kariery zawodowej. Wskazówka numer jeden dotyczy w zasadzie podejścia wielu młodych osób do pracy. Mam wrażenie, że w ostatnich czasach coraz więcej młodych ludzi w ogóle odchodzi od koncepcji pracy, tak? Czyli oni szukają magicznego sposobu na to, jak zarabiać pieniądze, tak? Czyli szukają jakichś innowacyjnych pomysłów, startupów, czyli on już nie prowadzi firmy, on prowadzi startup. Wśród wielu osób jest takie myślenie życzeniowe, tak? Czyli każdy chce zarabiać miliony, ale nikt nie chce ubrudzić sobie rąk. Czyli odchodzimy już od koncepcji właśnie pracy jakiejś firmy budowlanej, tylko każdy chce mieć firmę technologiczną i robić magiczne rzeczy. W sumie nie wiadomo jakie dla wielu, ale magiczne. Także wielu młodym osobom po prostu brakuje ambicji i brakuje realnego podejścia do życia i realnego podejścia do pieniędzy, że po prostu trzeba pracować. Nic nie przychodzi za darmo i od założenia start, start-upu e, też pieniądze same nie przyjdą. Zatem wskazówka numer jeden dotyczy tego, że jeśli jesteś młodą osobą, to nie bój się ubrudzić rąk, nie bój się podejść do tej pracy faktycznie fizycznej, także zdobądź doświadczenie nawet na początku, jak tej firmy nie masz, fizyczne zdobądź doświadczenie w danym zakresie tematycznym, który Cię interesuje. Bądź głodny tej wiedzy, pracuj trochę na etacie, nie musisz od razu zakładać własnego biznesu, możesz dziesięć lat pracować na etacie i dopiero potem założyć biznes. Możesz oczywiście biznes założyć od razu. Nie bój się fizycznie ubrudzić sobie rąk tą pracą. Nie myśl w magiczny sposób o jakichś magicznych pomysłach na biznes, o innowacjach, o drugim Facebooku, o, o drugim TikToku, bo w większości przypadków nijak się to ma. Możesz założyć fajny, prosty biznes, który będzie Ci przynosił bardzo sensowne pieniądze. Także nie myśl tylko i wyłącznie w kontekście magicznych pomysłów na biznes, które dadzą Ci miliony, Tylko myśl bardziej pragmatycznie i będzie to z dużą korzyścią dla Ciebie. Wskazówka numer dwa, przemyślenie numer dwa. Dużo osób marnuje najlepsze lata między osiemnastym a dwudziestym piątym rokiem życia na pierdoły, na siedzenie przed komputerem, na oglądanie jakichś durnych seriali w telewizji, na wyłącznie imprezowaniu. Przychodzą do domu o piętnastej po szkole i absolutnie nic nie robią. Nie pracują, nie zdobywają nowych kompetencji, nie zdobywają nowych umiejętności. Absurd. Jeśli jesteś osobą między osiemnastym a dwudziestym piątym rokiem życia, to masz na w zasadzie największy wpływ w to, co się wydarzy potem, tak? Także jeśli będziesz miał dwadzieścia pięć lat i praktyczne umiejętności, to ty sobie na tym rynku pracy naprawdę poradzisz. Ale jeśli ty będziesz miał dwadzieścia pięć lat i ty się dopiero obudzisz z tym, co chciałbyś robić, to trochę ten czas ci, że tak powiem, uciekł te ostatnie e, kilka lat, albo jeśli masz e, dwadzieścia sześć, siedem, osiem lat i ty nie masz żadnego doświadczenia i nigdy nie pracowałeś albo robisz jedną, jedyną rzecz, to jest naprawdę duży problem, bo pracodawca patrzy na twoje praktyczne doświadczenia, a nie tylko na wyuzdaną teorię zdobytą na studiach, którzy jak wszyscy wiemy, niewiele jest warta. Także nie bój się pracy i nie marnuj tych najlepszych lat wyłącznie na imprezowanie. Ja od siedemnastego roku życia byłem gdzieś związany z przedsiębiorczością, a od dwudziestego prowadziłem własną działalność. Zawsze gdzieś ta przedsiębiorczość we mnie była i ja nie marnowałem czasu na oglądanie różnych seriali. To się gdzieś skończyło, nie wiem, na etapie piętnastego roku życia. Ja się naprawdę wziąłem za pracę, za czytanie książek. W jednym roku przeczytałem chyba ze sześćdziesiąt pięć książek tematycznych, biznesowych, o sprzedaży, o marketingu, o psychologii, bo mnie to po prostu kręciło. Musisz być głodny wiedzy, nie możesz pasywnie czekać na to, że coś się magicznie wydarzy, bo się po prostu nie wydarzy. Wskazówka dotycząca zarabiania pieniędzy w młodym wieku jest to umiejętności, a w zasadzie to, jakie umiejętności powinieneś zdobyć, czyli stawiaj przede wszystkim na umiejętności praktyczne, nie marnuj czasu na bzdurne teorie, czyli jeśli chcesz iść na studia, to idź. Ja poszedłem na studia, ale ja poszedłem na studia z zupełnie innego powodu, może o którym kiedyś. Ja poszedłem na studia licencjackie i teraz jestem na studiach magisterskich, ale poszedłem na studia z zupełnie innego powodu, może o którym kiedyś powiem. Nie poszedłem na studia z myślą, że studia dadzą mi nie wiadomo jaką wiedzę, bo mi nie dadzą, bo skończyłem licencjat na kierunku związanym z tym, co robię i absolutnie niczego nowego się nie dowiedziałem. Nudna teoria wykładana przez teoretyków, a nie praktyków. Także nic się nowego nie dowiedziałem i ty, idąc na studia, też nie idziesz się magi- coś magicznego dowiesz, a ta wiedza, którą na studiach zdobędziesz, nie da ci absolutnie przewagi na rynku pracy. Nie da ci. Przewagę na rynku pracy da ci wiedza mało niszowa z kanałów YouTube'owych, od przedsiębiorców, od praktyków, a nie od wykładowców na uczelni, których wiedza nijak ma się do rzeczywistości, w której obecnie żyjemy. Także praktyczna wiedza, praktyczne doświadczenie, umiejętności sprzedażowe, umiejętności komunikacyjne. Nie musisz chodzić na szkolenia, nie musisz wydawać tysięcy złotych, ale kup dziesięć książek o sprzedaży, dziesięć książek o e, marketingu. Jak będziesz chciał założyć biznes, będziesz musiał posiadać choć fundamentalną wiedzę z zakresu reklamy. Nawet jak to będziesz delegował, to coś musisz wiedzieć. Czyli kup sobie dziesięć książek takich, dziesięć książek takich, dziesięć książek o psychologii, o komunikacji, o manipulacji, I zobaczysz, jak ludzie gdzieś tam będą chcieli na tobie wywierać wpływ. Zdobądź szeroki zakres kompetencji, uniwersalnych kompetencji, które co byś nie robił, po prostu ci się przydadzą. Idź jak najszybciej do pracy. Skonfrontuj twoje przemyślenie dotyczące danej branży z tym, jaka jest rzeczywistość. Bardzo szybko okaże się często, że jak pójdziesz do jakiejś pracy, to branża, o której myślałeś, że jest taka i taka, jest kompletnie inna. Także idź, skonfrontuj te swoje przemyślenia. Fajnie było, że zanim może pójdziesz na studia, zdobędziesz już jakieś praktyczne doświadczenie w tym kierunku, na który chciałbyś iść, bo się może okazać, że skończysz studia, dopiero zaczniesz pracę w zawodzie i będzie dramat, tak? Że się okaże, że to nie jest kompletnie dla ciebie. Także idź do pracy jak najwcześniej. Nie bierz kieszonkowych od rodziców, nie proś się o pieniądze, nie wstydź ci, nie wstydź ci tak się prosić ciągle rodziców o pieniądze, mamo daj to, mamo daj to, mamo daj to. Mi by było trochę wstyd. Mając osiemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia dwa lata i się prosić mamy o pieniądze. Zarób, idź do pracy. Poczuj, jaka jest wartość pieniędzy. Ile często trzeba harować, żeby takie pieniądze zarobić. Czy to pracujesz na etacie, czy prowadzisz własny biznes. Pieniądze nie spadają z nieba. Także idź najwcześniej do pracy. Ja poszedłem do pracy w wieku osiemnastu dziewiętnastu lat na pół etatu. Pracowałem sobie w firmie kurierskiej, o czym już kilkukrotnie wspominałem. A w zasadzie od piętnastego szesnastego roku życia też już pracowałem, jeździło się na różne prace wakacyjne, budowało się testy rowerowe w górach, żeby mieć własne pieniądze na wyjazdy, na jakieś fanaberie. Także pracuj, nie bój się pracy, bo to cię po prostu zahartuje. Oszczędzaj, buduj kapitał, buduj poduszkę finansową. Nie usłyszysz pewnie o tym w mediach głównego nurtu, ale buduj poduszkę finansową, buduj oszczędności. Jak ja słyszę, że ktoś ma dwadzieścia kilka lat i nie posiada żadnych oszczędności, to jest to do pewnego stopnia dla mnie absurdalne. Także buduj poduszkę finansową, buduj oszczędności, bo ta poduszka finansowa da Ci później ogromną, ogromną dźwignię. Da Ci ogromną dźwignię przy przeprowadzce do dużego miasta. Jak będziesz miał własne pieniądze, będziesz miał poduszkę finansową, nie będziesz musiał pracować od, od razu momentu przeprowadzki, będziesz mógł na spokojnie szukać pracy, da Ci ogromną dźwignię w momencie, jak będziesz zakładał własny biznes, bo będziesz miał kapitał na start, nie będziesz miał noża na gardle, że Ty musisz już własny biznes, że tak powiem, założyć i on już musi być rentowny od pierwszego dnia. Oczywiście dobrze, żeby tak było, ale dużo lepiej, dużo prościej pracuje się, prowadzi własny biznes, jak wiesz, że masz poduszkę finansową, która pozwoli Ci, że tak powiem, przetrwać w tych trudniejszych chwilach. Nie jest to modne, nie jest to sexy, o czym teraz mówię, bo wiele osób nie oszczędza, większość osób nie oszczędza, żyje się raz, jak to niektórzy mówią. Faktem jest, że się żyje raz, co nie oznacza, że trzeba być nieukiem finansowym i takim trochę analfabetą finansowym, który nie posiada żadnych oszczędności i żyje od pierwszego do pierwszego. To sześć wskazówek dotyczących zarabiania ponadprzeciętnych pieniędzy w młodym wieku. Daj proszę znać w komentarzu, czy zgadzasz się z moją opinią, który być może punkt byś rozwinął, który punkt byś ujął, który punkt byś dodał. Jestem ciekaw Twojej opinii. Jeśli jesteś osobą starszą, masz trzydzieści, trzydzieści kilka lat, to daj proszę znać, jakie są Twoje przemyślenia dotyczące, dotyczące właśnie tych punktów i jak się odnosisz do tematu oszczędzania, co w ogóle myślisz w temacie oszczędzania. Jeśli prowadzisz własną firmę, to zapraszam Cię do opisu tego filmu. Znajdziesz tam link do bezpłatnej konsultacji marketingowej, do bezpłatnego trzydniowego warsztatu marketingowego. Wszystkie szczegóły w opisie.
Dzięki za Twoją uwagę, dzięki, że zostałeś do końca tego materiału. Jeśli Ci się spodobał, to możesz zostawić lajka, możesz zostawić subskrypcję, zajrzyj do moich innych playlist, do serii z pomysłami na biznes, do serii związanej właśnie z marketingiem. To wszystko ode mnie, do zobaczenia za kilka dni w kolejnym odcinku. Trzymaj się, cześć!